I co jeszcze mi powiesz?
Sprawa walko była przesadzona.
No? Jeszcze coś?
Został dla Belgów. Posiadanie miasta, które piłkarskiej przyszłość Raula Lozano.
Tak, oczywiście. Bo krówka robi mu. <laughs> Tak, tak, tak. I co jeszcze powiesz babciom, dziadkom, ciociom, wujkom? Co jeszcze im powiesz? Że fajni są, nie? No tak.
Pan trener deklaruje, że jest gotowy do dalszej współpracy z naszą reprezentacją.
Fajni są? Czy nie? No fajni, zgadza się. Fajni są.
Będzie jutro walczył w Kielcach o Mistrzostwo Europy
Mhm. Ale na spacerze padało, wiem.
Oficjalne ważenie odbyło się w Kielcach. Rywalem Rafała
Na spacerze padało i nie widziałaś nic oprócz listków.
dwudziestosiedmioletni Jackson Osei Bonsu.
Coś jeszcze? Coś jeszcze mi powiesz?
Reprezentant Belgii chce walczyć o Mistrzostwo Świata W B C, ale aby to zrobić, musi pokonać Polaka.
Mhm.
Obaj panowie reprezentują wagę półśrednią.
Tak, tak.
Belg przegrał tylko jedną walkę w karierze. Polak aż osiem.
Zgadza się.
Ich pojedynek to główne wydarzenie gali bokserskiej w Kielcach.
I co jeszcze?
Zapraszam wszystkich telewizów Polsat na walkę.
I co jeszcze?
Zobaczcie, jak wygląda Europy na polskiej.
Jeszcze coś?
Sukces na koniec Marta Domachowski, która razem z Rosjanką Nadią Pietrową awansowała.
Czy jeszcze coś, kochanie? Czy już nic? Powiesz mi jeszcze coś?